Bardzo często bywa tak, że współczesny remake jakiegoś znanego filmu czy serialu nie do końca jest tak ciepło odbierany przez widzów, jak wyobrażają sobie to jego twórcy. Na szczęście w tym przypadku udało się i jest to jedna z lepszych tego typu produkcji. Kto z nas nie pamięta kultowego już serialu z lat osiemdziesiątych pod tytułem Miami Vice? Nawiasem mówiąc, odcinek o pojazdach z tego serialu znajdziecie oczywiście na moim kanale. Ale wracając do tematu. W dwa tysiące szóstym roku na ekrany kin wszedł remake tego serialu pod tytułem Miami Vice. Ogląda się go naprawdę przyjemnie, a na ekranie zobaczycie wiele interesujących pojazdów. Jakich? Sami zobaczcie. Zaczynamy od samochodu, którym poruszali się główni bohaterowie, czyli od tego Ferrari F czterysta trzydzieści Spider. Inne pojazdy to na przykład Bentley Continental G T, B M W sześć E sześćdziesiąt trzy, Z trzy, Cadillac D T S, Escalade E S V i E X T, Chevrolet Monte Carlo, Skyline Deluxe Belair, Suburban, Tahoe, dwadzieścia, Chrysler trzysta, Pacifica, Dodge Charger S R T osiem, Durango, Ram S R T dziesięć, Ford Crown Victoria, Econoline, Excursion, Explorer Sport, z serii F, Taurus, G M C Yukon, Honda Accord, Civic Coupe, C R V, Range Rover z serii drugiej i trzeciej, Lincoln Town Car, Mack C H sześćset trzynaście, Mercedes E-klasa W dwieście dziesięć, S pięćset L, V sto czterdzieści, W sto dwadzieścia sześć, Mercury Grand Marquis, Nissan Pathfinder, Toyota Corolla oraz jednoślad Honda C B R tysiąc R R Fireblade. Jak widać, twórcy pozostali wierni marce, jeżeli chodzi o samochód, którym poruszali się główni bohaterowie, co nie przeszkodziło im, aby na ekranie pokazać również inne, mniej lub bardziej interesujące backgroundowe samochody. Z takich fajnych akcentów w tym filmie to polecam jeszcze obejrzeć scenę z barmanką, jest naprawdę klimatyczna, mam nadzieję, że nie tylko mnie się podoba. Bardzo dziękuję po raz kolejny za uwagę. Zapraszam do polubienia mojej stronki na Facebooku, do subskrybowania kanału AutaNaekranie na portalu YouTube i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.